Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz, czyli Noob, a to jest Flothar, czyli Pro, tak mówią.
Czyli Michał. To ja. Dzień dobry, to ja.
Czyli Michał. Patrzcie, jak macha głową, jakby był upośledzony.
Haha. A może ja może jestem? I co? To jestem gorszy od ciebie w takim razie?
No nie, wszyscy są równi, wszyscy są równi.
No właśnie.
Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii naszej wspaniałej. I dzisiaj znajdujemy się na takiej super mapce. Na mapce, o której powie wam mój gość, czyli Michał.
Wystarczy wcisnąć przycisk. To jest autor jest Zaku. Zaku, tak się czyta chyba nick?
No Zaku.
Zaku. I to jest mapa Defran, taka naprawdę jakaś tam ulepszona, fajna 2.0, 3.
Sztos ma być.
Sztos. I zasady są takie, ojejku, czemu klik?
Zostaw łapkę w górę.
No, Asubik?
Jeszcze głośniej ustaw mikrofon.
<laughs> No po prostu się zbliżyłem, żeby to powiedzieć, śmieszne, śmieszne.
A, okej. Na śmieszne. 7 lajków pod tym filmem, robi się następna mapa, więc on tak zrobił specjalnie, żeby mieć wakacje.
Baw się dobrze. No.
Rozumiemy. Baw się dobrze, bo ja wiem, że wy nie dacie rady zrobić 7 lajków.
A może? A może?
Wink, wink. No i dobra.
Zobaczymy. Start. Start musimy kliknąć.
Start, po prostu klikamy. I tutaj jest... Wow, fajne te takie mordki.
Gadające głowy, bo one gadają wtedy, kiedy my gadamy. Patrz. Bla, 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 bla. Teraz ty coś powiesz?
Bla, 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 bla.
Widzisz? Gadaj.
Faktycznie, faktycznie.
No, to tak działa.
Uciekający, zabijający.
Kim chcesz być?
Dobra. Teraz ja będę pierwszym uciekającym.
A, dobra, to ja będę zabijaką.
Pyk. A to już tak po prostu?
Okej, i czekaj, nie wiem czy... No tak, spawn point. Weź sobie ustaw spawn pointa. Na spokojnie. Bo nie wiem, wiesz, jak to będzie, ale tu jest lobby, lobby.
No mam.
Okej, czekaj.
Czyli to pewnie sprawia, że zielone znikają.
<laughs> A ja nie wiem, ja mam napisane, znaczy co to dokładnie robi. I w ogóle zobacz na to, taką fajną mam rzecz. Taki bloczek przyspieszający.
Aha, o, i ty jak po nim biegasz, to jesteś szybszy. Fajne, fajne.
No, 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 no.
W sumie spoko jest to, że nie ma tych dodatkowych
No to jest zarąbiste. Utrudniaczy?
utrudniaczy i tak dalej, bo to w sumie było takie spoko, ale trochę zbędne.
Ale... No, dobra.
Bo teraz się możemy skupić w całości na tym defranie.
Okej, no to czekaj, no to daj, pierwszą pułapkę. Liczymy śmierci Matiemu. <laughs> Ja obstawiam, że będzie koło ich 10. No nie, no spokojnie, nie aktywuję tej pierwszej. <laughs> Naprawdę będziesz stał w miejscu i... Nie, no, wiesz, że to ja widzę, kiedy skoczysz, a kiedy nie. Patrz, na przykład te... O! O, spali...
Dobra.
Czekaj, nie możesz. O kurde, ej, zarąbiste to jest. Jak myślisz, co to jest za pułapka?
Co?
Okej, co ta pułapka robi? Ja ci powiem, co ona robi, ale twoim zdaniem.
Ale już jej użyłeś raz?
Nie, nie, nie użyłem jej.
Pewnie niektóre bloczki podrzuca do góry albo zmienia w coś innego.
No ciekawe, ciekawe. Ale mogę ci powiedzieć, że to jest pole minowe.
O kurde. Czyli któreś są złe.
No, to jest... Tak. Ja mogę aktywować po prostu te pole minowe.
Ale tutaj masz... Aha, i masz na przykład trzy bloczki do wyboru, bo to są trzy różne, nie? I możesz wybrać, który bloczek jest tym miną.
Nie, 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 nie. Bo mam po prostu przycisk do wciśnięcia i tyle. <laughs> Mniej więcej tak to wygląda.
No dobra.
O, no daj, przeskocz to ty.
Zobaczymy, czy tutaj jestem bezpieczny.
Okej. Dobra, wciskam.
Ha, ty gnoju.
A, czyli w wodzie... Ej, nie, no to nie, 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 cofnij się. Jeszcze raz to. Ej, czekaj, tylko zobaczę jedną rzecz.
Aaaa! No.
Uwaga, czy to są... Okej, te pułapki są na parę razy, dobra. Tylko tak chciałem się upewnić.
No tak, dobra.
Okej, to jest łatwe, tu wiadomo, co się stanie, nie? Na przykład lawa z góry poleci. Wiedziałem, że spojrzę na górę.
<laughs> Wiesz co, boję się, że nawet ten, na którym w tym momencie stoję, może coś mi zrobić.
Taki bajcik. A może tak być, rzeczywiście.
A co?
No, a nie.
A użyj.
<laughs> A powiem ci tak, no wybucha dwie platformy.
A powiedz, co robi. Wiertnicze. Na pewno pierwsza wybuchnie.
No tak.
Na 100%.
No dobra, no to musisz szybko przeskoczyć, bo ja nie zdążę wcisnąć tego przycisku. To jejku, to pseudo takie, a nie wyskoczę, a jednak nie skoczę.
<laughs>
Dalej, możesz śmiało skakać, nic się na pewno ci nie stanie.
A ty wiesz, które wybuchną?
No ja wiem. I mogę ci powiedzieć.
No dawaj, powiedz.
Jedna z tych trzech wybuchnie.
Jedna tylko.
A może dwie. A może wszystkie wybuchną.
Dobra.
Dobra, go. <laughs> No, jaki tutaj robi? No i... No, <laughs> no skocz! No daj, i teraz! O!
O!
O nie! Jak zbejtował mnie!
No nie można dwa razy!
<laughs> Nie było nic w zasadach!
Nie można dwa razy używać pułapki.
No dobra.
Zwłaszcza, że raz przeskoczyłem.
Ale dobra, teraz zginąłeś, więc możesz, tak? Znaczy mogę. Kurde, chciałem już wcisnąć tą... Dobra, dobra, chodź.
Teraz już nie możesz.
No dobra, już rozumiem, już, już, już. Okej, weź sobie tu spokojnie.
Jezu, jaką jesteś pałą.
Uuu, dobra, tutaj mam napisane, co to robi, ale szczerze mówiąc nie wiem, co to oznacza. Mogę ci nawet powiedzieć, co jest napisane.
No dawaj, przeczytaj, to ja ci...
Efekty.
No.
Efekty, po prostu, koniec.
Czyli po prostu jeżeli jestem w środku, to będą działały na mnie różne efekty.
A to sprawdzimy może jakie, co ty na to?
No, żygowinka.
Ty jesteś już w labiryncie?
No jestem.
No dobra, no to chodź tutaj. Czemu jesteś... <laughs> Ja, ale nie widzę twojego niku, to jest dobre, wiesz?
Tak?
To jest naprawdę spoko, spoko opcja.
O kurde, jak tutaj jest ciasno.
No.
Jest jedna kreska tylko.
Widzę, widzę.
<laughs>
No. Co tam jeszcze mówisz ciekawego?
No to niezły fail.
<laughs> Dobra, po prostu przejdź. O. Mati. <laughs> No ale wejdź, przejdź. O kurde. Co jest? A to... Ej, czy to coś robi?
Tak, coś mam ze sobą. No chyba nie. A, wszedłem w zły ten. O nie, mam mindfuck w głowie. Mam nudności i slownessa pewnie na miliard.
A widzę. Dobra, masz takie kółeczka na sobie, spoko. Ja cały czas wciskam ten przycisk jak coś, gdybyś się zastanawiał.
Ach, dzięki.
No, a przeżyłeś już? Jest wszystko okej?
Tak, bo to mi nie zadawało obrażeń, tylko mnie w sumie spowalniało.
Czekaj.
Dobra. To tutaj coś się stanie.
A chwila, sprawdzam. A, w ten sposób to działa.
To niezłe coś się stanie.
O kurde, to jest pułapka taka, ja już nie mogę jej tej wyłączyć. On... No serio? Jaka głupia gra.
A!
O! Czemu? To cię miało zabić!
W ostatniej chwili.
Nie, no ja wciskałem to cały czas, przyznam się. No cóż, no, bo nie wiedziałem, jak ta pułapka działa.
Dobra.
Blok zmieniający położenie. A, dobra, dlaczego ja to ci przeczytałem?
Blok zmieniający położenie, mówisz.
Nie, jednak nie. Chodziło o blok zapadający podłożenie.
O, to ma nawet sens.
<laughs> To ma nawet sens. Dobra, no skacz. I teraz. Mati, no ja nie cisnę tego. Okej, tej pułapki nie uruchamiam, dobra? Możemy się tak umówić?
Nie, bo ty mnie oszukasz.
A, dobra, w ten sposób on zmienia położenie.
Ale ty jesteś, naprawdę jesteś pała, wiesz?
Dobra.
Tak się nie robi.
Ale...
Bo mówisz jedno.
Słuchaj, no moim zadaniem jest cię zabić i myślałeś naprawdę, że cię oszczędzę?
Nie, no ja wiem, że nie, ale ogólnie...
A to ci nic nie robi, to ci nic nie robi, tylko tak sprawdziłem, spokojnie.
Wal się na łeb.
Ej, Mateusz.
Bo mówisz jedno, a robisz drugie.
Czekaj, usuwam ci te kowadła. O kurde.
No to niezłe usuwanie PL.
Dobra, to teraz ci usuwam. Dobra, już nie wciskam, już nic nie robię, możesz sobie przejść. I tutaj też nic nie zrobię. Dobra, chodź do tej pułapki. Dobra, to jest... A.
Aha.
No. No co?
A walił się pies.
Co? No co, ej, Mati! No poczekaj!
No i co, fajnie się bawisz? W ten sposób?
No chodź tutaj, podejdź, chcę tylko tą pułapeczkę tutaj.
Tryby wygranej.
Mati.
Zabij na miejscu. Kto pierwszy, ten lepszy.
A. Kto pierwszy? Weź, kto pierwszy, ten lepszy.
Okej.
A.
Pam, param, pam.
Co ty zrobiłeś? Gdzie ty wróciłeś?
Do lobby wróciłem. Coś nie pykło.
Aha, a wiesz, że... No właśnie, ja jestem tutaj, elo, patrz na to, uciekam ci. Teraz biorę sobie takie coś. Pyk. I mówię, że ja mogę ci cały czas uciekać i to by było... Czyli ja wygrałem, okej, ja wygrałem, bo ty nie możesz mnie zabić nawet.
No, masz rację, jesteś lepszy.
No, jestem lepszy. Nie, dobra, wrócę. Ej, nie mogę wrócić do lobby.
Jestem w... No dobra, zabij mnie, o, już, już, już. Już lepiej. Wiesz, że jesteśmy na peaceful i nie możemy się zabić?
Na Peacefulu możemy się zabić.
Kurde, no! Myślałem, że tak przestaniesz, tak powiesz. Ej, rzeczywiście, nie mogę cię zabić. Dobra, to...
O, rzeczywiście, jestem debilem.
No, rzeczywiście. Dobra, chodź mnie zabijesz teraz szybko.
Dobra, teraz ja będę zabijającym.
Ale powiem ci tak, ja ze speedrunuję to.
No dobra.
Ja będę najszybszym. Okej, patrz na to. Pyk. <laughs>
A, no zobaczymy, czy będziesz taki kozak. O, niezły.
Szybko do wody, do wody. Ach, jak miło. Czekaj, wyjdę sobie. I teraz tak, mogę zrobić sobie coś takiego. Ej, ale czekaj, to chyba mi w ogóle obrażeń nie zadaje. Tak, to w ogóle obrażeń nie zadaje.
W ogóle?
Nie, nic. Nawet pół serduszka mi nie zabrałeś. Czekaj, chyba że muszę stanąć na jakimś bloku. Ale nie, to po prostu to mnie wypycha.
Nie, to nie zadaje ci chyba żadnych obrażeń.
Okej, okej, okej. Dobra.
Dobra, znikające platformy.
Jezu, myślałem, że ta druga zniknie platforma.
O, a tu surprise.
Ech, no naprawdę.
Flothar spadł ze świata.
Oż ty! Dwa razy pułapkę uruchomił. Oszust. A na mnie mówisz, że to ja jestem oszustem, no.
Ha, ha, ha!
<laughs> Teraz będzie się mścił na mnie. Elo, jaki oklikany! Co on zrobił? Elo, patrz. I mogę ci po raz kolejny to zrobić, pa. Pyk, pyk,
No ty to jesteś wariat.
pyk. Widzisz? Dobra, możemy już wracać do pułapki.
O. Wracajmy.
Teraz tak, wchodzimy szybko. Szybko sprincik. Ty, gdzie ty jesteś? A, ty tam jesteś.
A już?
Już? Tak.
Już?
Ech, szybko! Nie! Jezu, jakie to jest niefajne!
No to jest straszne. A podskakuj, weź podskakuj. A tak śmiesznie to wygląda, jakbyś miał padaczkę.
No pod... Ej, ja... No, może mam, weź się uspokój.
A, przepraszam, dobra.
No. Weź usuń te kowadło tutaj.
Ej, to na mnie zadziałało!
No i bardzo dobrze, dobra, to teraz elo.
Ej, ej, co się stało?
<laughs> Naprawdę masz to? Czekaj, weź sobie Game Mode 1 i mleko, bo tak to nic nie zrobisz.
Nie wierzę.
Nic nie będziesz mógł zrobić.
I to jeszcze cały czas się jakby wraca do tego.
A, no tutaj ja miałem tego chyba, czekaj, tu jest jakiś... Ej, co to za punkt? Aha. Już masz mleko, już wszystko ok jest? Dobra.
Dobra.
I to na pomarańczowym jest kowadło jak coś. Jeżeli byś nie wiedział. Dobra, elo. Patrz. O nie, zrobisz mi taką, patrz. Mogę nawet stać i gówno mi zrobisz. No wciśnij sobie.
Serio to nie zadaje zbyt dużo obrażeń?
Ej, zadaj mi połowę HP, patrz. Teraz no. Uwaga. O Jezu, mogę cały czas przeżyć.
A, nie powinno być Peacefula.
A, bo ja to mogę zmienić.
No zmień, nie wiem czemu zostawiłeś tego Peacefula na defanie. Pewnie byś umarł od połowy rzeczy tutaj.
No, a ty też byś umarł od połowy rzeczy.
Ej, a chodź w takim razie, weź się cofnij do tego, zobaczymy, czy to zadaje obrażenia, czy nie.
Ej, ta pułapka?
To?
To działa na mnie, kurwa.
<laughs> To nie, czekaj, o którym ci... A, myślałem, że o bomby ci chodziło.
No to... A bomby też możemy sprawdzić.
Dobra, dobra, to choć sprawdzimy bomby. Bo w sumie też ciekawe, że taka pułapka, która tak naprawdę nic nie robi, nie? Bym se sam ją wcisnął, ale nie mogę. Weź tego mleka dużo sobie daj, czy coś. A ja mam pół HP już. Okej, rzeczywiście, dobra, to teraz biję.
Dobra, no tak, tak. To faktycznie teraz ma sens.
Mhm. Mati. Po raz trzeci uruchamiasz tą samą pułapkę. Elo. No ej, ja byłem w wodzie!
A kto powiedział, że ona cię przed czymkolwiek uratuje? No dawaj, no, skacz, powodzenia.
Ty, przeżyłem. Dobra, to teraz szybki sprincik.
Ja tu nie używam nawet tej pułapki, bo ona mnie sama spowalnia. Czyli tutaj jest...
Dobra.
A stań, poczekaj.
No, stanę. Nie, połowę HP, połowę HP, połowę HP mi mniej więcej zabiera.
A nie, i tak, połowę. Dobra.
Dobra.
A jak to działa?
A.
Aha, w ten sposób.
Elo. Łatwizna. Tutaj nie wiem, co to robi. A tu były pioruny.
Bo to weź cofnij.
Dobra.
Pioruny.
No śmieszne, naprawdę bardzo, bardzo zabawne to było.
No nieźle. Zobacz, dobra, teraz full focus tutaj z mojej strony. Zobaczymy, czy będziesz taki kozak.
No zobacz, dobra, dobra, to ja też full focus i teraz już się nie zatrzymuję, żebyś sobie sprawdzał pułapeczki. Okej? Możemy tak się umówić?
Mhm.
Dobra. Pyk, teraz poczekamy kowadełko. Teraz od razu bierzemy sobie coś takiego. <laughs> Dzięki. Dzięki za pomoc, ziomek. Teraz szybciutko pyk, pyk, pyk. Nie wiem, co to robi. Weź sprawdź. A.
Podnosi do góry. A to zabija, myślisz?
No, na pewno. No. Ej, czekaj, czekaj. Niech to opadnie na dół. Okej, weź użyj. Elo. Mogę wyjść sobie z...
No, nie zabija.
Nie, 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 nie. To powinno zabić.
A jakbyś był po środku?
Tak, to, no to mnie zabije. Patrz. To już nic.
A, bo jesteś... No. Dobra.
Ej, weź to opuść.
No wyłączyłem.
Dobra. I dziękuję bardzo. No patrzmy, w drugą stronę. O Jezu, jedno serduszko.
Powodzenia.
No Mati, weź to wyłącz.
Dawaj, no, ja dałem radę.
<laughs> Mati!
Floti, dawaj, jesteś w stanie to zrobić.
No! Czemu? Ale ej, sam? Nie, tylko jeden raz pułapkę. A widziałeś... No co ty zrobię? Oszukujesz.
Nie no, zrobiłem dokładnie to samo co ty.
Tak, spamowałem strzałami, żebyś nie mógł przejść.
Nie, bo ja cię wykiwałem i przez te strzały przeleciałem. Poza tym ta pułapka działa na innej zasadzie, bo jest wajcha. A wajchę, jak wiemy, można przekręcać ile się chce.
A, no dobra. No i co, przecież to nie ma... <laughs> Nie ma opcji, że ja to przejdę.
Ile ci taki jeden strzał zadaje?
Połowę HP.
No dobra, idź.
Dobra.
Uff. Jaki typ, no. Ale cię za chwilę, czekaj. Zabij na miejscu, zabij na miejscu, kto pierwszy, ten lepszy. Wow! A!
Wygrałem.
Nie, tutaj jest!
Wygrałem.
Nie, nie, nie wygrałeś!
Czekaj, to tepnę do ciebie.
Patrz, tutaj po drugiej stronie jest mieczyk, widzisz?
A, bo ja kliknąłem powrót, myślałem, że kto pierwszy kliknie to.
No.
O, to niezły jestem agent.
<laughs> Nie, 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 nie. Kurde! Aaaa! No chodź, ile masz serduszek?
Aaaa!
Wow, ja miałem jedno serduszko.
Ja też miałem jedno.
Jedno. Ah, piękny powrót, biorę.
<laughs> Uciekłeś jak pała.
Czyli w sumie ani ja nie wygrałem, ani ty nie wygrałeś.
No ja wygrałem w sumie. 2-1 jest dla mnie.
A, bo miałem...
Woo! Gratulacje dla mnie i dla Flothara oczywiście też. Pamiętajcie o wysyłaniu mapek, bo mamy link do tego w opisie. Pamiętajcie też, żeby wbić do Michasia, bo u niego też są fajne filmy z Pro vs Noob i nie tylko. Mam nadzieję, że komuś to się spodoba. A ja się teraz z wami żegnam. Papa ludziki.
Hejka, cześć.
Cześć.
Miałeś włączony czat? Masz włączony?
Nie, a co?
Aha, no to byś musiał sobie włączyć czat, bo to co tam pisałem, to...
A co pisałeś?
Oszust, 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 oszust.
I co, dumny jesteś z siebie, że takie oszczerstwa piszesz?
Tak. Jestem bardzo z ciebie dumny, bo jesteś oszustem.
No, dzięki. Buziaczki.